Witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku Skorpiona i zapraszam do czytania na sierpień dwa tysiące dwudziesty piąty. Sprawdzimy, kochani, ogólne energie na ten czas, pracę, finanse, uczucia oraz zdrowie. Przypominam, że czytanie jest ogólne, ono nie musi rezonować z każdym z Was. Po czytania prywatne zapraszam do kontaktu, adres e-mail znajdziecie w opisie pod tym filmem. Wykonuję czytania z odpowiedziami na wszystkie Wasze pytania, czytania partnerskie, miłosne, miesięczne oraz roczne. Wykonuję również bransoletki z naturalnych kamieni ze znakami zodiaku na zamówienie. W dziale karty posty na moim kanale zamieściłam zdjęcia wraz z opisami. Przeczytajcie sobie dokładnie działanie każdego z kamieni. Dobierzcie odpowiedni dla siebie, wówczas będzie Was wspierał, chronił jak osobisty amulet. Skorpionki moje kochane, jaka energia będzie Wam towarzyszyła w sierpniu? Król buław, uu, to jest pasja, działanie, to są jakieś nowe pomysły, nowe idee, duża kreatywność. Dla singli może pojawić się jakiś fajny właśnie buławowy tutaj facet, baran, lew, strzelec, bądź też bliźniaczy płomień, taka osoba ognista, która kocha życie, kocha podróże, zna swoją wartość. No to też jest karta właśnie zabawy, jakiegoś festiwalu, jakiejś imprezy, może się gdzieś wybieracie. No to będzie taki czas właśnie sprzyjający zabawie, radości, cieszeniu się życiem, tak? Mamy wakacje, sierpień, wiadomo, to już jest taki czas, gdzie jest cieplutko, jest fajna, pozytywna energia, no i warto się otworzyć na nowe znajomości. Bratnie duszyczki możecie tutaj poznać w tym miesiącu, dużo zabawy, dużo radości, fajna energia ogólna. Fajna energia pozytywna, także kochani, z taką pozytywną energią, z pozytywnym vibe'em wchodzicie do sierpnia. No i zobaczmy ogólnie, jak ten miesiąc będzie tutaj dla Was wyglądał, co nam się rysuje w energiach. Powiem tak, w pracy rycerz denarów, rycerz kielichów, bardzo fajne energie. Tutaj finansowo dobry, dobry miesiąc, nawet bardzo dobry. Macie przy tym cesarza, czyli kochani, ogólnie jest szansa na podwyżkę, na to, żeby ktoś Was tutaj docenił, jakaś taka drobna forma na przykład dodatku, tak, nie wiem, awans może być też. Aczkolwiek ja widzę właśnie, jakby ktoś Wam chciał dać dodatkowe pieniądze za to, że po prostu jesteście super pracownikami, wywiązujecie się ze swoich obowiązków. No i ta premia będzie takim uznaniem dla Was. Natomiast też widzę, że możecie, kochani, zacząć błyszczeć w tym miesiącu, jeśli jesteście artystami, działacie na własną rękę, tak? Muzycy, aktorzy, sportowcy, może gdzieś działacie na social mediach, wychodzicie do ludzi. Bardzo fajna energia, bo ludzie będą Wam sprzyjać, ludzie będą chcieli Was słuchać, będą chcieli za Wami podążać. Także jeżeli macie właśnie jakieś swoje kanały w internecie, jakieś filmy, rolki tworzycie, to będziecie tutaj mocno się teraz pokazywać, wybijać i ludzie będą Was tutaj doceniać.
Także bardzo dużo fanów zdobędziecie. Pokazują mi się finanse, dużo kreatywności. Jeśli macie własną działalność, kochani, wpadniecie na pomysł, jak ją poszerzyć, żeby jeszcze więcej pieniędzy zarabiać. Więc moje drogie skorpiony, to jest bardzo sprzyjający czas. Dużo energii, zabawy, kreatywności, działanie. To, co będzie w Waszych zamiarach, rydwan, no tu są jakieś podróże, wyjazdy, przeprowadzki. Ogólnie idziecie po spełnienie marzeń, osiągacie sukcesy. Jest Was wszędzie pełno, zaczynacie brać sprawy w swoje ręce. Tu jest szybka energia, działanie, pasja, jakaś kreatywność. No i powiem Wam tak, jeśli chodzi o uczucia, no faktycznie baran, lew, strzelec, trygon ognia mocno nam się zarysował, jak i również ryba, rak i skorpion. E, także trygon wody, trygon ognia, bardzo sprzyjające znaki. Wy tutaj możecie się zakochać e, i to będzie relacja już na lata, bo powiem Wam tak, karty pokazują romans, który będzie się powolutku rozwijał, taka relacja bratnio-duszowa, gdzie Wy poznajecie się, zaczynacie się lubić, dużo ze sobą rozmawiacie, spędzacie ze sobą coraz więcej czasu. To nie jest tak, że od razu e, idziecie gdzieś tam do łóżka i jest ta energia seksualna, nie. Tu jest tak, że nie wiem, może być pójście na rower, na spacer, na kolację, do kina, spędzenie czasu razem, dużo takich randek, ale takich mądrych rozmów też przy tym. Będziecie się otwierać, będziecie się wspierać, poczujecie, że znacie się jak łyse konie, jakbyście całe życie byli ze sobą, pomimo że to jest nowo poznana osoba. I też widzę osoby, które do trzech, czterech miesięcy wstecz kogoś poznały. Wy się bardzo fajnie tutaj dogadujecie, rozumiecie się bez słów, nawet nie musicie rozmawiać, a i tak ta cisza jest taka fajna, ona nie jest jakaś taka e, e, niespokojna, czy powodująca jakieś dziwne energie takiej niepewności, tylko nawet siedząc obok siebie czujecie, jakby ta osoba myślała o tym samym, tak? No i jest tak fajnie, jest tak spokojnie, stabilnie, nie macie tej niepewności, niepokoju w sobie i to jest fajne. I z tą osobą możecie gdzieś wyruszyć w podróż, z tą osobą możecie gdzieś zacząć tworzyć własne nawet biznesy, tak? Może wpadniecie na pomysł wspólnego biznesu, ale będziecie chcieli działać, będziecie bardzo kreatywni w tym miesiącu. Więc kochani, no tutaj macie fajną osóbkę do związku. Tu też dzieci mi się pokazują, dużo miłości, dużo wsparcia od dzieci. Też jakaś osoba się Wam przygląda, zakochana, taka romantyczna. Ryba zodiakalna mi się pokazuje, jakby się Wam przyglądała. I tutaj ktoś Was obserwuje, komuś się po-, podobacie, komuś wpadliście w oko. No jest taka fajna energia właśnie początku romansu, zakochania, jak z tych filmów, więc super, bo mi się taka historia właśnie typowo filmowa pokazuje. Mm, ale, ale bardzo fajnie. Jakiś taki cichy romantyk, cichy wielbiciel, który Was obserwuje, może gdzieś na social media, na Instagramie, na Facebooku, może nie polubia Waszych zdjęć, ale każdą relację ogląda i jest wręcz oczarowany Wami, tak?
Także tutaj możecie być pewni, że ta osoba ruszy w Waszą stronę, nie wytrzyma dłużej. Jesteście dla tej osoby taką gwiazdką z nieba, spełnieniem wszelkich marzeń. Osoby w stałych związkach, Wy tu będziecie planować dziecko, jakiś remont w domu, mm, powiększenie rodziny, tak, jakaś przeprowadzka również mi się pokazuje. Być może gdzieś właśnie coś zakupicie swojego, jeśli do tej pory wynajmowaliście. Pomyślicie o kredycie na dom, na mieszkanie. Ogólnie bardzo fajne, uziemiające energie. Bardzo ładny miesiąc, Skorpiony. Ja nie wiem, czy to nie będzie najpiękniejszy miesiąc w tym roku, bo tu macie tyle zabawy, tyle pasji, tyle uśmiechu, radości życia i taka pozytywna energia, która będzie Was rozpierała. Zdrowotnie, kochani, powiem Wam tak, nerwy, stres, ale nie wiem, czym to może być spowodowane, patrząc na pozostałe karty. No chyba że znajdzie się jakaś osoba, która gdzieś pracuje w korpo i faktycznie jest tam wyścig szczurów, możecie się stresować. Natomiast, kochani, mm, tak jakby może nie warto. Czasami sobie warto usiąść i zastanowić, czy, czy ten stres ma sens, czy to za jakiś czas w ogóle będzie miało jakiekolwiek znaczenie. Szkoda zdrowia. Szkoda zdrowia, żeby się stresować, żeby gdzieś tam gonić za tą kasą. Bądźcie tu i teraz, tak? Szukajcie spokoju, wyciszenia. Przede wszystkim odnajdźcie siebie, bo to jest teraz najważniejsze, tak? Uziemiajcie się, dużo czasu spędzajcie na świeżym powietrzu, na łonie natury, góry, gdzieś na pole lawendowe pojedźcie. Jak tak powąchacie lawendę cały dzień, to się uspokoicie na maksa. Wiem, przetestowałam, cudowna sprawa. Mm, bardzo, bardzo fajne energie. Zobaczmy romantometr dla Was. Pojednanie. Tu może być pojednanie z kimś, jeśli byliście na przykład skłóceni. Przestrzeń. Właśnie, daj sobie przestrzeń, korzystaj z tej przestrzeni, jest lato. Wychodź na długie spacery, jeździ na rowerze. Są jakieś blokady jeszcze u kogoś, także te blokady należałoby zdjąć i jest dużo szczęścia, kochani. Jest szczęście, jest radość, pozytywna energia, bardzo ładny miesiąc. Także Skorpiony, cudownego miesiąca, ściskam Was mocno, zapraszam do czytań prywatnych. Pozdrawiam serdecznie.